Beskid na gorąco. Beskid na gorąco. Zapraszam na wywiad.
Cześć wszystkim w kolejnym odcinku Beskidu na gorąco. Drugie zwycięstwo z rzędu. Beskid pokonuje trzy do jednego Metal Tarnów. Ze mną Artur Mizera, strzelec pierwszej, pierwszego gola już w czterdziestej chyba drugiej sekundzie dokładnie trafiłeś do siatki. No była to dla Ciebie trochę nietypowa sytuacja, bo nie był to stały fragment gry, nie było to jakieś zamieszanie w polu karnym, tylko wyprowadzaliśmy piłkę po kontrze, trafiła do Ciebie, no i co dalej?
No, odzyskałem piłkę, miałem na środku boiska dość dużo przestrzeni, więc wprowadziłem ją i zaryzykowałem, uderzyłem, nikt do niej nie doskakiwał. No i chyba jest to mój pierwszy gol w czwartej lidze nogą, <laughs> nie głową, więc jest się z czego cieszyć. Dobrze zaczęliśmy mecz.
E, tak, to prawda. Zaczęliśmy dobrze mecz, strzeliliśmy gola, potem podobnie jak w meczu z Lubaniem daliśmy się zaskoczyć po stałym fragmencie gry, rywale dobrze rozegrali rzut rożny, było jeden jeden. Na szczęście pierwsze połowy jakoś idą nam w tym sezonie, już na dziewięć goli strzeliliśmy aż siedem. Trafił Bartek Ostafin, potem w drugiej połowie Szymek Wróblewski. No i tak naprawdę ten mecz ciągle był pod naszą kontrolą. Presowaliśmy rywali, nie mieli za dużo do powiedzenia.
No tak, zgadzam się z tobą, mieliśmy cały czas, no może przez większość czasu mecz pod kontrolą. Bardzo dużo sytuacji, czy po stałych fragmentach, czy po akcjach, ale no, brakło tego wykończenia, bo mogło się naprawdę skończyć więcej niż trzy do jednego.
To był dla Ciebie pierwszy mecz w tym sezonie w czwartej lidze. Były różne powody Twoich absencji. Co się działo wcześniej?
Ominąłem sam początek sezonu ze względu na wczasy, <laughs> a zaraz po powrocie dopadła mnie choroba, więc musiałem odleżeć swoje i dopiero to był mój dzisiaj pierwszy mecz w czwartej lidze.
Jak widzicie, wszyscy klątwa faraona dopada, pewnie nawet nie w Egipcie, także uważajcie na siebie. Przed nami mecz z rezerwami Wieczystej już w sobotę. Będzie to bardzo wymagający rywal i pewnie trudny mecz.
To na pewno mamy nauczkę już z wiosny, kiedy rezerwy Wieczystej przyjechały tu dość mocnym składem i rozbiły nas pięć do zera, więc mam nadzieję, że to jest idealna szansa do rewanżu.
Dzięki wielkie za rozmowę. Powodzenia.
Dzięki.
K S B Info.